Pierwszy moment, kiedy ogłoszono stan pandemii, to był taki moment, kiedy poczułam się zagrożona. Nie wiedziałam ani co będzie dalej, ani z czym wiąże się stan pandemii tak naprawdę do końca. W miarę jak pojawiały się zarządzenia, wzrastało moje takie zatrwożenie. Gwałtownie urwało się wszystko. Całe życie zatrzymało się. Miałam takie wrażenie, że wszystko stanęło w czasie. Przestaliśmy się spotykać z ludźmi, przestaliśmy, w moim przypadku moje kontakty zawodowe się w tym momencie skończyły, bo wiadomo było, że pandemia to też i lockdown, i zamknięcie, i unikanie kontaktów. To był bardzo trudny moment. Przełożyło się to dalej na moją pracę zawodową, bo przestałam móc pracować twórczo. Potrzeba było czasu, żeby wyciszyły się emocje trochę i wróciłam do pracowni, zaczęłam pracować po to, by swoje emocje przelać na tworzywo ceramiczne, ale też i nie tylko, bo powstało dużo projektów. Wróciłam do malarstwa tradycyjnego. Także ten początek pandemii, ten właściwie pierwszy rok pandemii to był taki czas wyciszenia. I skoro nie mogłam podróżować, jak zresztą my wszyscy, zaczęłam podróżować w głąb siebie po to, bo każdy obraz to jest podróż w głąb siebie. Czas pandemii wpłynął na nas bardzo, bardzo silnie. Jesteśmy społeczni jako ludzie i nagle się okazało, że musimy się nauczyć żyć z takim dystansem, przynajmniej czasowo. To pokazało nam, jak mamy braki, uważam, w takim budowaniu relacji, nie poprzez taki kontakt bezpośredni. Myślę, że czas pandemii też Przewartościował to, co nam jest tak naprawdę potrzebne i niezbędne, bo nagle się okazało, że wielu rzeczy nie potrzebujemy. Natomiast dla mnie osobiście rzeczą, która jest dla mnie niezbędna, bez której nie potrafię żyć, to jest bycie z ludźmi. Dla mnie bardzo ważny jest kontakt z ludźmi, wymiana doświadczeń, myśli. Również i prezentacja mojej twórczości poprzez wystawy, spotkania autorskie, spotkania w pracowni, bo moja twórczość powstaje dla ludzi.